Dojechaliśmy do Belgii. Jak widać, zwężka 17 km. Dobrze, że to jest sobota w nocy. Jest 22:35, więc jest pusto w miarę. Udało mi się zablokować kartę we Francji paliwową jedną. Na całe szczęście mam jeszcze dwie innych flot i zatankowałem. Udało mi się, bo już pusto było w baku. Także jutro już będzie można tankować na tej, którą zablokowałem. Jedziemy do Luksemburga, łapię opóźnienie. Miałem być o północy, a będę przed pierwszą, ponieważ mi z tą kartą cholerną tyle zeszło czasu. Ale mam nadzieję, że za 15 pierwsza już tak gdzieś będę otwierał browara w Luksemburgu. Prześpimy się 6 godzin, ponieważ nam zostało jeszcze 1226 km do Mediolanu. A w poniedziałek muszę być na 8 rano w Mediolanie. Także trzymajcie kciuki za mnie, hej.